Zapraszamy serdecznie na zawody Kraków S U P Open, które odbędą się dziewiątego września na Zakrzówku. Przygotowaliśmy dla Was naprawdę bardzo dużo atrakcji. Będą darmowe testy sprzętu S U P, darmowe szkolenia dla dzieci i dorosłych na deskach stand up paddle, warsztaty sportowe, warsztaty z udzielania pierwszej pomocy przy współpracy WOPR-u krakowskiego i przede wszystkim bardzo duże międzynarodowe zawody na deskach stand up paddle, czyli będziemy się wyścigowali na wodzie przez cały dzień. Od rana do wieczora będą prowadzone aktywności zarówno dla zawodników, którzy będą brali udział w zawodach, ale tak samo dla osób, które będą chciały przyjść i po prostu zapoznać się i powiedzieć sobie dzień dobry z deskami stand up paddle. Więc jeżeli ktoś nigdy wcześniej nie pływał, będzie miał możliwość zapoznania się z tym sportem i w otoczeniu profesjonalistów i osób, które wiedzą, w jaki sposób wprowadzić w ten piękny wodny świat, rozpocząć swoją przygodę.